Jaka taktyka jest dobra, żeby porwać wszystkich na Eurowizji? Bo jak wiemy, bardzo dużo teraz komentarzy, bardzo dużo opinii dotyczących tego, że Blanka będzie nas reprezentować.
To znaczy, trzeba być przede wszystkim sobą. Ja tak doszłam do wniosku, że Eurowizja też wyczuwa osoby, które kogoś udają. Nie wiem, wydaje mi się po prostu, że trzeba z uśmiechem i z taką miłością do muzyki wyjść na scenę i zrobić najlepiej to, co się potrafi.
A jak oceniasz szanse Blanki?
Zobaczymy. Wiecie co, generalnie w ogóle Eurowizja rządzi się swoimi prawami. Ja to już powtarzam od lat i to jest czasami mam wrażenie loteria. Blanka ma bardzo wesołą taką piosenkę, bardzo, bardzo letnią, więc nie wiem, może ten urok tej piosenki, ten uśmiech w tej piosence po prostu porwie publiczność. Ja natomiast też oglądając preselekcję, bardzo mi się podobała ta piosenka Be Good. I też właśnie to przesłanie, więc no słuchajcie, zobaczymy. Czasy są takie, że też potrzebujemy uśmiechu, dobrej energii, a wydaje mi się, że Blanka jest dobrym człowiekiem, jest uśmiechnięta, jest bardzo sympatyczna i wydaje mi się, że to poprzez muzykę przekazuje.